Mindhunter, sygnowany nazwiskiem Davida Finchera, wraca po 2 latach z nowym drugim sezonem. I w przeciwieństwie do niektórych seriali, które dały sobie również więcej czasu na wyprodukowanie kolejnego sezonu, na ten sezon, na ten serial warto było czekać.
W drugim sezonie Mindhuntera wracamy do postaci, które poznaliśmy w pierwszym sezonie i które w pierwszym sezonie założyły i rozwijały Wydział Behawiorystyki FBI. Podobnie jak w pierwszym sezonie, również w tym będziemy mieli okazję oglądać rozmowy naszych bohaterów z seryjnymi mordercami, ale w tym sezonie będziemy też oglądać, jak nasi bohaterowie próbują zastosować wypracowane przez siebie metody w bardzo konkretnej sprawie seryjnego mordercy z Atlanty.
Do pierwszego sezonu mam trochę dwuznaczny stosunek, ponieważ z jednej strony wspominam go bardzo ciepło, pod wieloma względami był fascynujący, ale z drugiej strony niewiele z niego pamiętam i to może troszkę jednak świadczyć o tym, że przynajmniej dla mnie był trochę bezbarwny i nawet specjalnie wróciłam do tego pierwszego sezonu i faktycznie troszkę jest tak, że dopiero rozbudowujemy ten świat, dopiero się uczymy tej metodologii, mamy pierwsze próby rozmów z tymi seryjnymi mordercami, troszeczkę poznajemy naszych bohaterów, przede wszystkim Holdena Forda, reszta jest troszkę bez wyrazu, bez własnej historii, a poza tym ten pierwszy sezon rozmienia się na drobne, ponieważ nasi bohaterowie w takich bardzo pomniejszych, też fikcyjnych sprawach próbują wdrożyć te nowe metody, które testują i odkrywają, że w ten sposób również można profilować mordercę i gdzieś go wyłapać. W tym pierwszym sezonie też kilka było takich odcinków wyraźnie zapychających akcje, raczej zbędnych, było też kilka znacznie krótszych odcinków. Także czuć było, że ostatecznie tego materiału niekoniecznie jest na te 10 odcinków. W drugim sezonie mamy 9 odcinków. Każdy jest około godzinny, czasem są nawet ponadgodzinne i moim zdaniem jest to o wiele wyższa jakość. Jest to więcej, lepiej, bardziej konkretnie, rozbudowujemy wszystkich bohaterów znacznie bardziej. Wreszcie Bill Tench ma okazję zabłysnąć i stać się kimś więcej niż tym twardzielem FBI. No przyznam szczerze, że dla mnie, o ile ten pierwszy sezon był po prostu okej, Tak ten drugi mnie kompletnie pochłonął i nie mogę się doczekać trzeciego sezonu.
Ja miałem dość podobnie, przede wszystkim z pierwszego sezonu zapamiętałem te fascynujące rozmowy z seryjnymi mordercami, ale poza tym też raczej ten pierwszy sezon rozmył mi się w pamięci, ale trzeba przyznać, że chyba jednak należymy do mniejszości, ponieważ zauważyłem, że ludzie po pierwszym sezonie Mindhuntera byli zachwyceni i czekali z ogromną niecierpliwością na ten drugi sezon. Ja tej ogromnej niecierpliwości zdecydowanie nie miałem, raczej podchodziłem do tego, zobaczymy, co będzie dalej, czy uda im się rozwinąć tą niezłą zajawkę, jaką tak na dobrą sprawę był pierwszy sezon.
Tak. Tak. Tak.
I ku mojemu jednak zdziwieniu, bo nie zawsze jest tak, że udaje się coś zrobić lepiej w drugim sezonie, ten drugi sezon jest o niebo lepszy niż pierwszy.
Tak.
Poza pierwszym odcinkiem, który w zasadzie troszeczkę domyka sprawy z pierwszego sezonu, otwiera też ten drugi sezon i tu się taka moja lampka alarmowa zapaliła.
Tak. <laughs>
Okej, nie będzie lepiej niż w pierwszym sezonie, może nawet będzie nudniej.
Tak, wszystkie mankamenty z pierwszego sezonu, to powolne wprowadzenie przypomniały się nagle. Tak.
Ale na szczęście to były złe dobrego początki, można byłoby tak powiedzieć, bo to był zdecydowanie najsłabszy odcinek całej drugiej serii. Dalej było, no może nie zawsze tylko lepiej, ponieważ ja bym powiedział, że ten najlepszy fragment przypada na środek serialu, kiedy idealnie zostają zbalansowane wszystkie wątki, które są tutaj obecne, właśnie te sprawy prowadzone związane z Wydziałem Behawiorystyki i życie osobiste.
Już tylko lepiej.
Idealnie to się wszystko splata w taką sieć zależności, to później jest troszeczkę inaczej, później jednak zajmujemy się stricte jedną sprawą, tą sprawą tego mordercy seryjnego z Atlanty i pewne rzeczy schodzą na bok, co nie znaczy, że nie jest to fascynujące i wciągające.
Moim zdaniem to było konieczne, ponieważ żeby zbudować to napięcie, czy znajdą tego mordercę, czy uda im się go sprofilować, odkryć, kim on jest, no było potrzebne, żeby nie rozpraszać naszej uwagi.
Aczkolwiek ja trochę żałuję, że w tych momentach, pomimo tego, że to było ciekawe, twórcy czasem nie zrobili jakiejś wycieczki, czy też dobrego skontrastowania tego, co obserwujemy, bo zauważ, że właśnie w tym środku serialu, gdzieś między czwartym a szóstym odcinkiem, no to udawało się właśnie dokonać takiego zestawienia tego, co osobiste z tym, co zawodowe, a tutaj no trochę porzuciliśmy właśnie wątki prywatne Billa Tencha, trochę porzuciliśmy przede wszystkim wątek dr Wendy Carr. Wszystko zostało postawione na jedną kartę.
Do końca się z tym nie zgadzam, bo wydaje mi się, że o ile pierwszy sezon był w pełni poświęcony profilowaniu charakteru Holdena Forda, który zresztą był pomysłodawcą całego tego przedsięwzięcia wywiadów z seryjnymi mordercami i to z jego perspektywy widzieliśmy większość wydarzeń w pierwszym sezonie, tak w tym sezonie stery przejmuje Bill Tench, czyli jego wspólnik w tym wszystkim. I to jest tak świeża i tak dobra odmiana, że aż w głowie się nie mieści. W ogóle znacznie lepszy pomysł jest na zbudowanie tego dramatyzmu między pracą a życiem prywatnym, ponieważ u Holdena to się tak naprawdę opierało na Rozmowy z dziewczyną, która miała problem z jego narastającym narcyzmem. Bill Tench z kolei ma w tym sezonie bardzo poważne problemy rodzinne, które delikatnie zostały nam zarysowane w pierwszym sezonie, ponieważ jego żona i on adoptowali małego chłopca i ten chłopiec sprawiał duże problemy wychowawcze, trudno było do niego dotrzeć, nie chciał się komunikować z otoczeniem. I ten problem powiększa się w drugim sezonie do bardzo makabrycznych rozmiarów. I to trafia do widza. I jednocześnie jest to doskonale połączone właśnie z życiem zawodowym Billa Tencha i co chwila mamy te nawiązania do jego pracy, a tego, co się dzieje w jego domu. I Tench jest trochę w takim rozkroku między tym domem i pracą. Praca pochłania bez reszty. Na początku sezonu mówi o tym, że przepracował w ostatnim tygodniu chyba 64 godziny, coś koło tego.
Może troszkę mniej.
Nie jestem pewna. A z drugiej strony, no, jest to moment, kiedy rodzina bardzo go potrzebuje i z jednej strony praca go pochłania bez reszty, ale teraz powinien oddać się całej rodzinie i powoli dochodzi do takiej drogi bez wyjścia i jednak po którejś stronie musi się opowiedzieć. No i właśnie w tych końcowych odcinkach no, możemy zaobserwować, że bardziej go pochłania ta praca i oczywiście są tego konsekwencje. Dlatego wydaje mi się, że to skupienie się na tej sprawie w Atlancie w tych końcowych odcinkach no, jest kluczowe i ważne dla budowania całej narracji właśnie historii Billa Tencha w tym sezonie.
Zgadzam się, aczkolwiek wydaje mi się, że jednak nawet jako puenta tego sezonu to życie rodzinne okazuje się może troszeczkę zbyt skrótowo przedstawione na sam koniec, ale zgadzam się, że samo to zejście życia rodzinnego i życia zawodowego jest genialne. Genialne chociażby dlatego, że tutaj chociażby przez montaż, przez muzykę jest budowany większy dramatyzm i większy horror właśnie tego życia rodzinnego niż pracy. Pracy, gdzie rozmawia się z seryjnymi mordercami, gdzie szuka się seryjnych morderców. I to jest pięknie pokazane, że w sumie w życiu zawodowym, niezależnie jaką pracę wykonujesz, to staje się ona dla ciebie mimo wszystko codziennością. I nawet horror nie okazuje się horrorem, ale jeśli to samo, co spotyka cię w pracy, zaczyna cię spotykać w jakikolwiek sposób w życiu prywatnym, to nagle uświadamiasz sobie całą grozę tej sytuacji. I to jest genialnie przedstawione w tym sezonie i rzeczywiście wielokrotnie w tych scenach ciarki mi po plecach chodziły i nie wiem, czy to nie jest jeden z najmocniejszych elementów tego sezonu.
Ten serial celnie punktuje, że mając tak niewiarygodnie trudną, obciążającą psychicznie pracę, no nie da rady, żeby nie wpuścić jej do domu.
Tutaj w tym sezonie w ogóle bardziej udało się wszelkie elementy tego życia codziennego i życia zawodowego zniuansować. To bardzo ładnie płynie, to wszystko jest ze sobą Idealnie zespolone. I to jest wielki, wielki plus drugiego sezonu Mindhuntera. Wydaje mi się, że kolejnym plusem drugiego sezonu jest jego społeczne przesłanie. Wydaje mi się, że o wiele ciekawsze niż pierwszego sezonu. Tutaj przede wszystkim skupiamy się na sprawach rasowych. Cała sprawa badana w Atlancie, która dotyczy seryjnego mordercy mordującego czarnoskóre dzieci, skupia się wokół różnorodnych napięć pomiędzy społecznością czarnoskórą a społecznością białych mieszkańców Atlanty. Bardzo mocno to wchodzi też w politykę, co wolno, czego nie wolno.
Tak, ale to jest niesamowicie poprowadzone, ponieważ ta narracja naprawdę jest skomplikowana. I czytałam, że główna scenarzystka tego sezonu, czyli Courtney Miles, robiła swoje dochodzenie, przesłuchiwała osoby zaangażowane w tą sprawę w Atlancie w latach 80. No i dzięki temu była w stanie te wszystkie napięcia opisać, nakreślić właściwie. Mam wręcz wrażenie, że tutaj nic nie zostało pominięte, ponieważ z jednej strony mamy czarnoskórego burmistrza i komisarza policji, więc wydaje nam się, że jest no postępowo i wszyscy już się cieszą i wszystko jest wyjaśnione. Ale nie, ponieważ czarnoskóra społeczność jest bardzo uprzedzona do białych z wiadomych przyczyn, nadal funkcjonuje gdzieś tam w podziemiach Ku Klux Klan. Część policji należy lub była byłymi członkami Ku Klux Klanu, więc nie ufają kompletnie policji i mają ku temu powody, ponieważ z drugiej strony policja w dużej mierze ignoruje sprawy przestępstw czarnych i kiedy zgłaszają na policję, że właśnie giną dzieci, później się okazuje, że śledztwa prawie nie były prowadzone w tych sprawach. Ale kiedy do gry wchodzi genialny Holden Ford i na podstawie swojego doświadczenia decyduje się sprofilować mordercę jako czarnoskórego, no to społeczność czarnoskórych opiera się temu, no bo co to znaczy? Kolejny czarnoskóry będzie teraz szukany jak zawsze, ponieważ zawsze winni są czarnoskórzy i nie interesuje ich to, że tym razem może to być prawda, ponieważ czują, że to jest znowu chęć ich dyskryminacji.
Tutaj jest pokazana taka troszkę nawet bym powiedział wtórna wojna rasowa, że wszyscy są okopani na swoich pozycjach, biali oskarżają czarnych, czarni oskarżają białych i szukanie mordercy wewnątrz rasy jest odbierana właśnie jako rasizm.
Tak. Tak.
Nie bierze się pod uwagę tych racjonalnych metod, ważne są tutaj emocje i polityka.
Tak. Tak, właśnie, do tego jeszcze dochodzi polityka, ponieważ Atlanta chce się rozwijać, zbudowała właśnie ogromne lotnisko, ma to być wielka brama dla biznesu. No i nie chcemy, żeby sprawa takich morderstw teraz wyszła na jaw, dlatego wszystko ma być po cichutku, a trudno robić rzeczy po cichutku, jeżeli zaczynają narastać napięcia rasowe. I to wszystko jest niezwykle skomplikowane i naprawdę jestem strasznie zadowolona, że Serial nie bał się pokazać tej całej komplikacji zdarzeń.
Tutaj bym bardzo pochwalił reżysera Carla Franklina, który został wybrany do wyreżyserowania tych wszystkich odcinków, które już bardzo skupiają się na tej sprawie z Atlanty. Jest to reżyser czarnoskóry i pokazuje taki talent do tego, żeby te sprawy właśnie napięć rasowych, takich wtórnych napięć rasowych, nieoczywistych, pokazywać dobrze na ekranie. I tutaj mi się kojarzy Steve McQueen i jego Wdowy, czy Jordan Peele, który w swoich horrorach to pokazuje. I mam wrażenie, że Carl Franklin podołał temu, żeby również zakreślić taką bardzo złożoną i trudną rzeczywistość napięć międzyrasowych współcześnie, ponieważ bardzo dobrze te sprawy można przełożyć nadal na współczesne Stany Zjednoczone, czy w ogóle na współczesny świat.
Tak. A poza tym bardzo sprawdza się w tej sprawie nasz przewodnik, czyli Holden Ford, któremu zależy tylko i wyłącznie na rozwiązaniu sprawy, na przekonaniu się, czy jego metodologia jest właściwa i trafna. I razem z nim czujemy tą frustrację, że w zasadzie no nic w tym mieście nie da się załatwić i nigdy prawda nie jest najważniejsza.
No tutaj właśnie dodany jest taki kolejny klocuszek do tej układanki, że biurokracja w tych wszystkich służbach jest tak gigantyczna, że rzeczy, które wydawałoby się nie są problematyczne, jak wydrukowanie ulotek, no to trzeba przemielić przez różne organy i zanim te pozwolenia zostaną wydane, no to potrzebujemy 2 tygodni, nie możemy tego zrobić tu i teraz.
Tak. Tak, a jednocześnie udało się ładnie dalej rozwijać samą postać Holdena Forda, ponieważ no, rośnie w nim nadal ten narcyzm i przekonanie o swojej nieomylności i geniuszu. I to też jest jego pułapką. I na końcu rozumie, że nie wszystko jest tak proste i oczywiste, jak jego geniusz zakłada. Jednak nie wziął pod uwagę wszystkiego.
Ale to świadczy o tym, że to jednak nie jest psychopata, jak czasem można go o to podejrzewać, że jednak ma dobrze rozwiniętą empatię i czasem również samokrytycyzm.
Tak, i właśnie to mi się podobało, że pomimo iż jego postać w tym sezonie zdecydowanie została zepchnięta na drugi plan, to nadal widzimy, że przechodzi jakiś rozwój i jakąś drogę w tym sezonie. Poza tym wydaje mi się, że ten sezon stworzył znacznie lepszą formułę dla tego serialu, którą mam nadzieję będą kontynuować. Chodzi mi o to, że Mindhunter jednak obrał sobie za cel pokazywanie tej rzeczywistości pracy FBI, pokazywanie, że rozwiązywanie zagadek kryminalnych nie jest proste i oczywiste, że czasem można nigdy nie odkryć prawdziwego mordercy. Dlatego wydaje mi się, że znacznie lepszym pomysłem jest obranie sobie na konkretny sezon danej sprawy, która działa się w latach 80. i pokazywanie niuansów tej sprawy, a nie takie, jak było to w pierwszym sezonie, wymyślanie sobie fikcyjnych, malutkich sprawek, które były tylko ewentualnie oparte na prawdziwych wydarzeniach, ale nie niosły za sobą tej wagi historii.
Mam wrażenie, że w tym sezonie, między innymi dlatego, że postacie zostały lepiej napisane, pogłębione, to również aktorstwo stoi na wyższym poziomie. W pierwszym sezonie przede wszystkim przyglądaliśmy się temu, jak odgrywany jest Holden Ford, bo to była najbardziej pogłębiona postać i mogliśmy podziwiać w tej roli Jonathana Groffa. Wydaje mi się, że w tym sezonie on zostaje zepchnięty na drugi plan, chociaż też gra dosyć ciekawie, ma dużo takiego obłędu w oczach. W pierwszym sezonie jednak bywał miłym chłopaczkiem, a tutaj jest więcej tego obłędu.
Chociaż oczywiście nie zapominajmy o genialnie wykreowanych postaciach seryjnych morderców, zwłaszcza Eda Kempera, który robił ogromne wrażenie i który się pojawia epizodycznie w tym sezonie, bo chyba troszkę stał się takim ulubieńcem publiczności.
Ci seryjni mordercy w tym pierwszym sezonie w ogóle byli taką wisienką na torcie. Tutaj też się pojawiają i tym, na co mieliśmy czekać, była kreacja Damona Herrimana jako Charlesa Mansona, który zresztą też wykreował tę postać u Tarantino, chociaż wykreował to jest duże słowo, bo Manson ledwo się pojawia w najnowszym filmie Tarantino, ale tutaj ta scena z Mansonem jest też bardzo soczysta i też bardzo udana i też trzeba to pochwalić.
Tak. Tak, i też bardzo zniuansowana. Tak naprawdę ta scena nakreśla nam troszkę inne spojrzenie na Charlesa Mansona i na to, co on tak naprawdę zrobił. I nagle zaczynamy sobie zadawać pytanie, do czego my byśmy byli zdolni, gdybyśmy poznali tak demoniczną postać jak Manson.
Chcę wierzyć, że jednak wpływowi takich osób jak Manson poddają się jednak bardzo specyficzne jednostki, które tylko pozornie wyglądają na zdrowe i socjalizowane. Ale poza seryjnymi mordercami skrzydła mogła rozwinąć przede wszystkim postać Billa Tencha grana przez Holta McCallany'ego, który to w pierwszym sezonie wydawał mi się trochę postacią jednowymiarową, może zbyt mało dookreśloną, a tutaj przez to, że właśnie mamy to życie osobiste i życie zawodowe w bardzo pełny sposób przedstawione, to McCallany ma szansę się wykazać. Nadal jest tym twardym gościem, ale zostaje pokazane nam jego życie uczuciowe, jego wszelkie problemy i naprawdę jest to gość, którego można bardzo polubić w tym sezonie.
Tak, to jest teraz moja wykochana postać. Tak naprawdę w pierwszym sezonie nie było osoby, którą tak autentycznie można było polubić, poczuć do niej sympatię, empatię. Tutaj no, nie dość, że mamy fantastycznie rozrysowanego Billa Tencha, to jeszcze mamy pogłębioną Wendy Carr, której co prawda wątek zmierza trochę donikąd, to są troszkę takie przedbiegi tego, co mam nadzieję zobaczymy w trzecim sezonie, ale nadal ta postać zaczyna nam wybrzmiewać jako osobowość, jako charakter. Nawet postać biednego Grega, którego nikt nie lubi i każdy go ma za ofiarę losu, Też zaczyna nabierać jakichś tam kolorów. I bardzo mi się podoba teoria, że możliwe, że w każdym sezonie, a planuje się, że będzie ich 5, że w każdym sezonie każda postać będzie miała właśnie swoje 5 minut i to na niej będziemy skupieni cały sezon. I tak oto w pierwszym sezonie byliśmy skupieni na Holdenie, w drugim jesteśmy skupieni na Tenchu, w trzecim być może będziemy skupieni na Wendy, a może w czwartym, kto wie, na Gregu.
To mnie do tej układanki brakuje jeszcze jednej postaci, która szczególnie zwróciła moją uwagę, a może nawet warto byłoby powiedzieć, że szczególnie aktor zwrócił moją uwagę. Chodzi mi tutaj o Alberta Jonesa, który wciela się w rolę Jima Barneya, czyli agenta FBI, który pomaga naszym głównym bohaterom w rozwikłaniu sprawy w Atlancie. Jest to aktor czarnoskóry, który mam wrażenie, że ma taką charyzmę, jaką miał Sidney Poitier, czyli pierwszy czarnoskóry zdobywca Oscara za pierwszoplanową rolę męską. Ma w sobie ten niebywały spokój, z jakim pojawia się na ekranie, a zarazem ciężko od niego oderwać oczy. Jestem bardzo ciekawy, jak rozwinie się kariera Alberta Jonesa i czy będziemy mieli też okazję zobaczyć rozwój samej postaci Jima Barneya, bo wydaje mi się, że to też byłoby bardzo interesujące.
Tak, ale właśnie zauważ, że ten pierwszy sezon z drugim, pomimo że były 2 lata przerwy i no też te plany na 5 sezonów no niby są, ale Netflix wszystko stawia na to, jakie będą wyniki oglądalności, więc nic nie wiadomo. Ale nadal te 2 sezony są niezwykle spójne, jak się je ogląda jeden po drugim, ponieważ postać Jima pojawia się w pierwszym sezonie i jest przesłuchiwany w ramach możliwej rekrutacji do tego Wydziału Behawiorystyki. Poza tym w pierwszym sezonie są wymieniani mordercy, z którymi nasi bohaterowie chętnie by przeprowadzili wywiady, czyli na przykład Manson i Berkowitz. I w tym sezonie mamy przesłuchania właśnie z tymi mordercami. Jeszcze co ciekawe, w pierwszym sezonie ta postać Berkowitza była w mediach. On chyba dopiero co został złapany, dopiero co miał proces. Dla mnie to były idealne mosty między pierwszym a drugim sezonem i liczę, że ten cały serial, pomimo że długo trwają przerwy między kolejnymi sezonami, no właśnie taki będzie przemyślany, zaplanowany od początku do końca.
Jak widzicie, czego zresztą nie ukrywamy, drugi sezon Mindhuntera podobał nam się dużo bardziej niż pierwszy sezon i bardzo zachęcamy do tego, żeby zdecydować się ten drugi sezon obejrzeć.
Tak, i przez to, że ten drugi sezon jest tak dobry, to warto obejrzeć ten pierwszy, ponieważ jako całość jest to naprawdę dobrze opowiedziana historia. Dlatego jeżeli wcześniej nie byliście przekonani do Mindhuntera albo was znudziły te pierwsze odcinki, które są dość dużym wprowadzeniem dopiero do historii, to się nie zniechęcajcie i obejrzyjcie całość i mam nadzieję, że już wszyscy razem będziemy z niecierpliwością wyczekiwać tego trzeciego sezonu. A od nas póki co to by było na tyle. Pa!